Halo, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Przygód Truckera. Jest z nami jak zawsze Maciek oraz Debeściak.
Cześć.
Yo.
Tym razem tak, Kiwi nas ożywia.
I kiwi, które nas żywi.
A propos Kiwi, w Biedronce jest James Kiwi za 6 zł słoiczek. Właśnie byłem w Biedronce go oglądać. Niestety nie stać mnie, żeby kupić. Cóż, dzisiaj, no... W tych odcinkach będziemy zajmować się rozwożeniem paliwa po stacjach benzynowych. Tak więc cóż, my ruszamy, Miki oczywiście nie wyprzedzaj.
No ja jadę, a...
Zaczniemy od wsi najpierw.
Jak ci skaczać?
To musi.
Musi skakać.
No ty, ja myślałem, że tam.
Zaczniemy od tej stacji tutaj po prawo.
Po lewo.
Po prawo.
Jak wyjeżdżaliśmy, była po lewo. Tak.
No Miki, kurde, nie wyprzedzaj.
No to...
Umiesz jechać za...
Nie.
Nie.
To ja cię nauczę zaraz. Ja cię, kurde, nauczę.
<laughs> Rozładuj, nie działa. <laughs> Pa, jakiś bot za nami jedzie. Patrz, przyrąbie.
Wylej.
Dobra, my się rozładowywujemy, znaczy wylewamy paliwo, wracamy niebawem.
Wylej.
Dobra, my już roztankowani jedziemy na następną stację benzinową.
Naczepa mi się pali. O, już nie.
Dobra, to tobie się pali, nie nam, no nie?
Ja się stałem na tym ogniu.
Lecimy, lecimy. Tylko równo, jeden za drugim. Gęsiego, proszę, gęsiego.
Dobra. Jestem w Anglii.
Ja też. <laughs> Debeściak awaryjki.
Komu mam wierzyć? Co za takiego?
Dobra, panowie, jedziemy teraz do Gdańska.
A gdzie jest Gdańsk? Pamiętaj, Anglia. Ty ciężko się tu będzie wykręcać. <laughs> A the best się pcha jak zawsze.
Mam nadzieję, że policja tylko do nas nie dojedzie. Ja mam właśnie pyszną zieloną galaretkę.
A ja mam dopalacze.
Ale z czego galaretkę? Z agrestu?
Niestety.
Widzisz.
A to on chłopie galaretkę poszedł robić, a nie.
Mama ci zapomniała, czekaj, mama ci zapomniała kupić kilo kiwi, no nie?
No. Nie, bo kilo kiwi to drogo wyjdzie, złote 30 sztuka.
Ale w Biedronce 6 zł chyba za kilo.
Tak, kilogram, no. Ale kurde, ten dżem mnie interesuje. Dzisiaj tak go trzymałem w ręce i tak mówię, kupić, nie kupić.
Ale jest? Fajnie.
Łata! Debeściak podczepia naczepę.
Adi.
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę.
Ale poczekaj.
Cii, nie mów nic, czekaj. Patrz, patrz, jaka gracja. O, podjeżdża, podjeżdża.
A ty nagrywasz?
O. Podjeżdża, podjeżdża. A, zapiął. Podpiął.
<laughs>
<laughs> Jedzie. W siną w dal.
Ojej.
Ej, Adi.
Królikiem w dal, królikiem w dal. Lecimy po tej krótkiej, aczkolwiek długiej przerwie, ponieważ mieliśmy drobne problemy techniczne. Dołączył do nas kto?
Mister!
Wister Schloch. Wister Foch, o.
<laughs> Tak.
Mr. Foch.
Albo Mister Foch, ty, o, lepsze.
Mister fajnie to zrobiłem, nie?
O.
Mały chłopie koło mnie stał, a ja dopalacze mam i <laughs> ze dwój.
No wiesz, że jak któryś to obejrzy, to już mają podstawę.
No i do czego? Co, mandat mu wystawiam?
Nie, ale mają podstawę już pisać do tego.
Nic nie mają.
No.
Ja znowu autobusem wyciężarówkami, czuję się.
No ty jak zawsze tym autobusem lamisz. Ty, to kiedy zaczynamy pracę w Burger
No bo tak.
A rozwal go!
Shocie?
A rozwal go, to cię... No nie! Nie!
Ktoś chyba spadł. <laughs>
Żyje.
Daj wsiąść na chwilę do autobusu.
Nie. Ty mi go zrespił, zgadzasz?
No, o to mi chodzi.
Nie resp mu, nie resp.
Nie! Nie. Nie.
Jeszcze... To daj mi... No dobra, jadę z Misterem, bo mi tir zanikł.
Jak? No stoi tam przecież.
Stoi tam.
Nie widzę go, bo mam te bugi.
No to czekaj, ja do niego wejdę.
Ale nie, to ja cię nie będę wtedy widział, Mister.
Trzeba go zrespić, czekaj.
Kyr.
Zresp, teresp i jotresp, Wister. Najpierw teresp, potem jotresp.
Nie wiem.
Bo go nie widzę, ja widzę po prostu jak stoisz.
Wister, to kiedy zaczynamy pracę w Burger Shocie?
Napiszcie podanku.
To ja
Nas z podaniami chcesz przyjmować, no wiesz co? Wstydź się.
No to no niestety, no ale taka jest potrzeba.
idę pisać.
Moi fani cię rozwalą.
Nie. Czasem siebie muszę rozwalić. Debeściaka, bo won! Kyrie.
Miota nim.
Jak szatan. I po prostej.
Dobra, Peter, P, gdzie jest Burger Shot?
Na szatana nie zasługujesz. Maciok JJ może.
Nie, ja jestem na forum.
To napisz za mnie podania też. Takie samo.
Chciałbyś.
Tylko inny nick.
Dobra, skopiuję swoje, tylko niech zmienię. <laughs>
No bez przesady.
O Jezus.
Dawaj, Miki, tu na stację po prawo.
Debeściak my do... No.
Rozmowę z klientem muszę pisać.
Ej,
Astro, z kim ty nagrywasz?
Nie wiem.
Z ludźmi.
Ale to on mnie wywalił. Czekaj,
Który mi przeczyta, ile mam skora?
muszę się zatankować.
Maciok, Maciok.
Masz 4264.
Ja, taki frajer ma więcej skoro ode mnie.
A, pomyliłem się o 4. <laughs>
Dobra, my roztankujemy ciężarówki i za niedługo wracamy.
No,
Dobra, Debeściak wraz z Wisterlochem są w trakcie rozmowy na temat swojego sporu.
Ej no, spadaj!
Ten z naczepą wjechał.
Okej, działa. Ej no, lampy mnie szkodzi.
no ja musiałem się 3 razy naprawiać, no i to pewnie. Dobra, czwarty raz już się powiodło, mam lampę.
Jadę, nie czekam na was.
Maciek, ja mam nadzieję, że ty nie jesteś załadowany, bo ty i ja możemy dostać bana.
Ups.
Jest załadowany.
Idiot.
Dobra, nie no, mam dowody, że jechał ciężarówką, no nie.
No dobra. Boże, ja... <laughs> Sorry za uśmiech, ale <laughs> taki już jestem.
W sensie, chcesz powiedzieć, że masz śmiech jak świnia kaszel?
<laughs>
Może być.
Widać.
Jak to lubi.
O Boże. Ja to wam ciągle kamaza robię. Jak ty Astro nie wiesz, o co chodzi, to się Breaka zapytaj. No, Debeściak, dziękuję, nie mam światła. Spadaj.
Ale co brejka, co Kamaza, bo nie kminiecie.
No bo ja mam... A, dobra, <laughs> później ci wytłumaczę.
Nie tul się do mnie.
Ty się do mnie tulisz.
Stój!
Wybuchłem.
Nie.
Nie.
Tak.
O, nie żyjesz, ty auto... O, teraz wybuchłeś. <laughs> A Maciek w autobusie siedzi.
Ale Maciek żyje.
Lol. Dobra, to... O, nie ma Macioka. Ciekawe, gdzie jest. Dobra, to ja roztankuję jej.
Baba ci zieloną.
Dobra, kończymy ten odcinek. Ja już jestem roztankowany. Tutaj będziemy nockę robili, żeby jutro zacząć kolejną nową, cudowną pracę i rozwozić dalej towary.
Robi?
No kurde, debeściak dał nie. Co za nieogarnięty królik.
Ten cóż, żegnam się z wami ja, Astro, Debeściak się żegnasz?
Cześć!
Wisterloch, żegnasz się?
Papa.
Maciek?
Na razie.
A ja mam was gdzieś i się nie pożegnam. Zapraszam komentowania, lajkowania, subowania, nie wiem, robienia co chcecie, pokazywania filmu babciom, wujkom, ciociom, nie wiem, bratom, siostrom.
Do babci, że mam kawałek.
Nie, to wolna Amerykanka.
Rób ta co chce, ta inaczej. Ja sobie trochę odpocznę, a was zapraszam na oglądanie innych filmów moich. Na razie. No daj se spokój.
O, ty!
O, gacie.
Światełka są.
Co jest, kurde? Ty, przecież ja ci go nawet nie dotknę. Łap go!
No.
O.
Nie, to ja się zabiję i tam nie ten dojadę tu zaraz.
No spoko.
Jak wpadł do nas, to weźmiemy sobie Adi samochód. Ja wezmę motorka.
Jedziemy autobusem 210.
Wister, weź podwieź do domku do LS.
Firmowy samochód, hehe, firmowy Wisterloch.
To podjedź, ej, to zatrzymasz się
<laughs>
Dla Kiwi z dedykacją.
na osiedlu. Ej, to zatrzymasz się na osiedlu w LV.
Nie.
A po co?
No tam mam domek, to sobie motorek wezmę.
Jedziemy na imprezę. Ola, to jedziemy na imprezę.
No to jedziemy autobusem.
Nie chcę autobusem, ja chcę energię.
Ale to jest wesoły autobus BS-u.
Straszne. O, ja jestem smutny.
To jest podstawa.
Energia jest dla frajerów. Zobacz, jaki mamy wypasiony autobus. Jeszcze jakie mega fele by mu się przydały.
Dawaj, wyłamię PDT.
I wyłączanie kierunków oczywiście.
Właśnie, Wister, przydałoby się.
Przyzwyczajone.
To jest Bikini Line.
Weź wyłącz ten kierunek.
Tu w bikini się jeździ.
Nie, zobaczcie za siebie.
No Bikini Line pisze.
No, a za wami kto jest?
Most?
Nikt. <laughs> Ty, już masz zwidy jakieś.
Mówię mu, że most. No i tu gdzie?
Patrzcie, patrzcie jak tańczy. Aż mu chyba dam dolara. Ale tylko jednego, bo brzydki.
A ja 5. A ja 5. Ale Biba Lipna.
Laska. Podpaska ci klaska.
Chociaż jest 44 osoby na serwie.
<laughs> To, że na serwie, to nie znaczy, że na wszyscy tutaj.
Okrążyliśmy ją.
Nie, jeszcze jednej osoby mi brakuje z drugiej strony.
Czemu z drugiej?
A tutaj... Ej, czemu?
No w sensie, że z tamtej, bo jeszcze...
To poczekaj, poczekaj, ja od tyłu zajdę.
Jeszcze muzyczka by się jakaś do tego przydała.
No wpisz sobie radio i Alhambra wybierz.
Nie mam pluginu radiowego.
Radio.
Ale to bez pluginu działa.
Tak?
To na forum też.
No bo ja też nie mam. Też nie mam pluginu i mi działa. O. Nie wiem gdzie.
Coś ich nie leci. A, bo to chyba trzeba mieć radio podgłośnione, czy nie?
Nie wiem, chyba tak.
No i co, nie działa mi.
Mi tam działa.
No bo ty masz plugin.
Nie mam pluginu, bo inne mi nie działają, tylko to mi działa. Jak to jest radio?
O, jest.
No, leci u kogoś. Przecież ktoś to, bo.
Czekaj!
Ej, wyłącz, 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 wyłącz.
Biba na całego!
Czekaj!
Bansujemy, panowie, bansujemy! Dekoral, dołącz się do nas!
Ja?
Bansujemy, impreza trwa, bawimy się!
<laughs> Ej, robimy
Nagrywasz to?
No.
Bo...
Ale mi... Adi, ale mi ktoś na czacie napisał.
Bawimy się, panowie, bawimy! Czemu to jest taki zlot?
Nie wiem.
<laughs> Jakby nie widzieli ludzi tańczących w kiblu. <laughs>
Ludzie SS-y robią.
<laughs> Co robią?
Ja mam film, to wystarczy. O, Peter też. Jest, bawimy się!
Nie, ale my.
Umie latać.